Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mini Tennis. Nie poddajemy się, w dzisiejszym odcinku po raz kolejny gramy Rookie Cup, no i mam nadzieję, że tym razem się w końcu uda. Jak zwykle nowe osoby zapraszam do zostawienia subika i zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej giery. I zaczynamy od Lucky Shota za darmo, mam nadzieję, że uda się coś, kurczę, trafić, miejmy taką nadzieję. Zobaczymy. Dobra, najgorsze na razie. Czy uda się trafić coś lepszego? Kurcze. Niebieskie. Mam jeszcze parę strzałów. O kurcze, co ja to zrobiłem? Nie, teraz zepsułem. <laughs> Teraz zepsułem. Mam nadzieję, że się uda cokolwiek trafić, ale chyba nie. Jeszcze mam dwie piłeczki. O nie, widzowie, nie uda się chyba. No i się nie udało. Znaczy, no udało się zdobyć 5 gemów, także zawsze coś. Dzisiaj chyba będzie trochę rzeczy do odbierania. Awansowałem do Iron League. Zobaczmy sobie, co tutaj dostałem. 150 zł, paczkę. O, jakieś ciekawe rzeczy. Pozmieniamy może sobie coś dzisiaj. Codzienne pierdoły. Oczywiście otwieramy paczkę z poprzedniego odcinka. Też raczej nic ciekawego. Oczywiście Daily Deals 226. Achievement sobie zrobiliśmy, zawsze jakieś tam 5 gemów wpadnie i jeszcze coś, jakieś misje zrobiliśmy chyba. Odbierz 3 achievementy, także zrobiliśmy sobie tą misję i odbieramy sobie 15 gemów, paczkę fioletową tutaj będziemy mieli. Także udamy się może coś poulepszać na samym początku oczywiście. No widzowie, będą zmiany. Tutaj możemy sobie na pewno zmienić już żyłkę. Tutaj mamy takie dwie dobre, Rainbow. Myślę, że sobie ją od razu tutaj wybierzemy i upgrade'ujemy. Ile to możliwe? A tą też może upgrade'ujemy, czy nie? Upgrade'ujemy ją raz, zobaczymy, ile będzie miała. No ale dobra, będziemy tutaj używać na razie. I ten uchwyt sobie możemy jeszcze zmienić, bo tutaj na początku mam na pewno lepszy, ma 79 tutaj statystyki i zaznaczamy sobie. I piłkę możemy sobie zmienić, nie wiem od kiedy, ale w każdym... Czemu kurczę nie mogę? Czemu nie mogę? Aha, tutaj mogę sobie kupić więcej piłek. Dobra, no to kupujemy sobie, kurczę, 10 sobie kupimy za 250. Oczywiście, nie wiedziałem w ogóle, że takie rzeczy można. Dobra, i teraz sobie zaznaczamy. Mamy 10 piłeczek tych. I widzowie, wbiłem 7. poziom. Nie wiedziałem, że tak szybko pójdzie, także znowu tutaj odbieranko, oczywiście 1000 zł. Dobra, to było tyle zmian. Klikamy jeszcze sobie paczkę do odblokowania na kolejny odcinek oczywiście. Okej, widzowie, plan odcinka jest taki, że zagramy sobie jeden taki meczyk, można powiedzieć treningowy na tym korcie, a potem lecimy sobie na Rookie Cup, jeszcze kolejne podejście, bo nie odpuszczę, dopóki tego nie wygramy oczywiście. Także zaczynamy, proszę Państwa, od takiego meczu treningowego, play. I wylosowało nam jakiegoś dobrego chłopa nawet. I zaczynamy, mam nadzieję, że ten meczyk pójdzie po mojej myśli, że wygramy na spokojnie. No i tak.
Pierwszy serwis. Lamine, miałeś rację, bo ja tylko tutaj <laughs> jednego przycisku używałem, a teraz próbuję używać jeszcze, kurczę, tutaj tego top spina. Wow! Ale kurczę, mam nadzieję, że to... O nie, co ja zrobiłem? Co ja to zrobiłem? Dobra, przegrałem. <laughs> No, ale teraz się będę starał używać, kurczę, top spina i slice'a i może czasami loba też, chociaż bardziej chyba ten top spin early, teraz perfect. O, mamy punkcik, dobra. Mam nadzieję, że mój skill w tej grze pójdzie do góry coś i że wygramy w końcu ten Rookie Cup. Mamy, kurczę, lepszą tą żyłkę na paletce, także to też coś na pewno... O, musi dać! Nie wierzę, dobrze to zrobił. Kurczę, już problemy na samym początku, ale spokojnie, widzowie. Muszę to wygrać, także... No i teraz good zaserwowałem. I elegancko, dobra, 2-2, idziemy łeb w łeb, że tak powiem. Ale no, bardziej liczę na ten Rookie Cup, że uda się go dzisiaj zrobić. Drodzy widzowie. Dobry serwis. Dobra, skupienie. Troszkę tutaj <laughs> taktyka lewo-prawo powróciła. I nie zdąży. Dobra, to akurat na spokojnie. Na niego ta taktyka działa. No i wygrywamy jednym punktem jak na razie, dobra. Serwuj, gościu, nie ma czasu. I co, a ja tak za bardzo... Co ja zrobiłem? Nie no, chłopie, no i dobrze się bijesz tą paletką po głowie, bo źle zrobiłeś. <laughs> Masakra, idziemy łeb w łeb, drodzy widzowie, no. Ale nie wyobrażam sobie sytuacji, gdzie to przegram, także... Kurczę, muszę wiedzieć, w których momentach dokładnie używać tego top spina, a nie tak randomowo używać. Dobra. Mamy punkcik zdobyty, znowu mamy przewagę, serwujemy. Perfekcyjny serwis! Jak on to zdążył? Leć! Ja nie mogę, jak on to zdążył? Ej, nie wierzę, on, kurczę, jest za dobry na mnie. <laughs> Ale już dobrze zaczął. Kurczę, muszę tak bardziej środka się trzymać. Jakim ja jestem dobem w tą grę? Ale spokojnie, widzowie. Będzie dobrze. <laughs> Kurde! Jaki on jest... No widzowie, nie idzie mi zbyt dobrze, ale mam szansę to jeszcze nadrobić. Oby tak się stało, że to nadrobię. Nie może być inaczej. Na środku się trzymaj, żeby wiedzieć, gdzie on poleci. Co ja zrobiłem, widzowie? Nie wiem, co ja zrobiłem. Kurczę, przegrywamy ten meczyk niestety. Ale dobra, teraz idziemy na tournament, także trening <laughs> zaliczony, można powiedzieć. Szkoda, że przegrałem.
Gratulacje dla tego chłopa, na szczęście nie jakoś specjalnie dużo tracę, nie chcę grać jeszcze raz. Dobra, pierwszy meczyk poszedł dosyć słabo, ale tournament pójdzie lepiej, zaczynamy! I jeszcze zanim zaczniemy tournament, muszę sobie tutaj zmienić mojego tenisistę na tego słabszego, bo inaczej mnie dobierze do trudniejszych zawodników. Takie powiadomienie dostałem, także zaznaczamy sobie tego i dopiero teraz idziemy na tournament. Także może dlatego nie mogłem wygrać ostatnio. Dobra, lecimy sobie jakąś babkę tutaj z UK na wylosowało 510 punktów. Zobaczymy. No statystyki mam troszkę lepsze, zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. No muszę to wygrać, nie ma innej możliwości, widzowie, lecimy. Pach, piękny serwis. Pach, ona już wie, co ja tu chcę zrobić. Pach. Pach, co tak na jedną stronę grasz, babko? Dobra, mamy jeden punkt, dobrze idzie. Na razie tutaj jednym przyciskiem gram. Kurczę, może bym spróbował tego top spina użyć, ale trochę się cykam. Trochę się cykam, że mi to nie pójdzie. O! Ty, wygląda, jakby ona jakaś słaba była. Opadła z sił. Co ja zrobiłem? Dobra, 1-1. To było niestety dosyć słabe. Kurczę, a miało być tak łatwo, prosto, pięknie, przyjemnie. A tutaj już się zaczyna problem out. Na szczęście już myślałem, że będzie problem. I lecimy. Ładnie, na spokojnie trzeba to robić. Nie ma co się śpieszyć. Czy teraz tego... Jest, dobra. <laughs> Chciałem teraz właśnie użyć tego loba. I dobra, prowadzimy. Byle tego nie zepsuć w żaden sposób. Nie zdąży. Na tamtą stronę. Na tą stronę, dobrze, nie zdąży, zdąży, znowu zdążyła. Kurczę. Czemu ja tutaj cały czas late mam? Za późno? O, teraz perfekt, dobra. Ja za późno klikam, też kurczę w tej grze muszę obczaić dużo <laughs> rzeczy, bo będziemy cały czas przegrywać. Ale mam nadzieję, że dzisiaj uda się w końcu wygrać ten Rookie Cup. Jestem dobrej myśli, udało się jakoś to zrobić. Perfekt, dobra, już się chyba nauczyłem klikać good. Late. O, udało się, dobra, czwarty punkcik, także prawdopodobnie mam nadzieję, że ten meczyk już pójdzie z górki. Jest nadzieja w każdym razie. I to wcale nie mała, ojej. Out. Się zestresowałem znowu. Stresa mam w tej grze czasami. Perfekcyjny serwis, o nie!
Dobrze, udało się. Ona teraz zepsuła i match point, drodzy widzowie. Dla mnie oczywiście. Mam nadzieję, że uda się to zrobić. Kurczę. Może w następnym odcinku sobie bardziej poobczałem jakieś taktyki. W dzisiejszym tak jeszcze na pałę troszeczkę gram. Taktyką lewo-prawo i udało się. Taktyką lewo-prawo się udało rozgromić tą babkę, także pierwszy meczyk jest za nami. I poszedł zaskakująco nawet łatwo. Dobra, lecimy dalej. Gratulacje dla mnie, no i czekamy. O, jakąś paczkę niebieską zdobyłem. Czekamy teraz na kolejnego zawodnika. Buty jakieś, no dobra, mniejsza z tym teraz. Jest już kolejny? Nie, czekamy na niego. Dobra, mamy kolejnego zawodnika, proszę <laughs> państwa, Natasza jakaś. I zobaczymy, ile punktów. 514, może być nawet chociaż dużo. Jakiś ma dziwny outfit, no znowu statystyki jakby troszeczkę lepsze mam. No i zobaczymy, czy się uda to wygrać. Musi się udać. Ale kurczę, widzowie, to musi być chyba prawdziwy gracz. To musi być prawdziwy chyba gracz, bo na bota bym nie czekał, tak mi się wydaje. Jeżeli do tego momentu dotarliście, to napiszcie, co myślicie na ten temat w komentarzach. Czy to prawdziwy gracz, czy bot. Mi się wydaje tutaj, że to prawdziwy gracz może być. Late i jeszcze out. Dobra, powtórka serwisu. Jesteśmy na dobrej drodze do wygranej. Mam nadzieję, że samych takich słabych mi... Kurczę, early? <laughs> Za wcześnie. Że samych takich zawodników mi będzie losowało! Nie zdążyłem, dobra, zdobył jeden honorowy punkt, ale spokojnie, nie chcę na to patrzeć nawet. <laughs> Widzowie, ja muszę to wygrać. Nie biorę innej opcji pod uwagę. Late. Jak late? Perfect. Nie wiem, ja tutaj z tym czasem odbicia też mam problemy, z tego co widzę. Dobra. O kurczę, good, troszeczkę za późno. Late. Dobrze, udało się! Ale out. Kurczę, znowu idziemy w łeb w łeb. Widzowie, nie mogę tego przegrać, nie mogę tego przegrać. To jest moja misja, tego nie przegrać. Jest perfekt. Good. Teraz tym lobem to zrobiliśmy. Good. Na drugą stronę i wygrywamy, dobra. Mamy to. Kolejny punkcik. Jeszcze trzy, widzowie, jeszcze trzy. Oby on teraz nic nie zdobył, bo będzie problem. Skupienie 100%. Rookie Cup w zasięgu ręki, można powiedzieć. Early. Co? Nie, jak to ja źle odbiłem? Nie wierzę, widzowie, zacięty pojedynek, ale to znowu mój błąd jest. Mam problem z czasem tutaj odbicia, ale on <laughs> też, widzę, ma problem dosyć duży. Także chyba mamy porównywalny poziom. Perfect, perfect, early, perfect.
Nie wierzę, dlaczego on nie doleciał do tego, widzowie, ja nie wierzę, przegrywam. Przegrywam, muszę odrobić punkt, bo nie możemy tego przegrać. No kurczę, już jestem delikatnie mówiąc sfrustrowany. Dobrze. Jak on już leci na drugą stronę, dobra, zdobyliśmy punkt. Jeszcze dwa, jeszcze dwa, to nie jest dużo, to nie jest dużo, mogę to wygrać, mam delikatnego stresa. Czuję oddech presji na plecach. Early, ja nie mogę. Jak early? Late. Perfekt. Dobrze, mamy to jeden punkt, widzowie, i zwyciężamy drugi meczyk, jeszcze zostanie jeden i być może Rookie Cup się uda zdobyć. On też ma pewnie stresa, jeżeli to jest prawdziwy gracz. Także ja nie wiem, co on mi tutaj wystawia. Co ja zrobiłem, widzowie? No nie wierzę. Nie wierzę, dlaczego on tego nie odbił? Czekajcie. Przecież ja nacisłem, co nie wiem, czy za późno, kurczę. Dobra. To nie układa się zbyt dobrze dla nas. Ale cały czas jest nadzieja, nadzieja umiera. Ostatnia, late, za późno. Perfekt, jest, dobra, mamy punkt, jeszcze jeden. Znowu to samo, widzowie. Czy się uda ten jeden punkt zdobyć? Masakra, jaki pojedynek. Nie wiem, czy taki pojedynek tutaj miałem w tym mini tenis w swojej karierze. Ciężki dla mnie. Niby łatwy zawodnik, ale całkiem ciężko. On już tam jest! Udało się, zepsuł, wygrywam. Dobra, widzowie, dochodzimy do finału Rookie Cup i może się to uda zrobić i zdobyć. Mam nadzieję. Dobra, lecimy teraz na finał. Dobra, już gościu na nas czeka. Zaczynamy Rookie Cup. Muszę to wygrać. Ile będzie miał punktu? Miała, bo to babka jest. Zobaczmy, 520, no mniej ode mnie. I drodzy widzowie, po raz chyba pierwszy finał Rookie Cup. Mam nadzieję, że uda się to zrobić i uda się to zdobyć. Patrzcie, jest tam ten puchar na środku, czeka na nas. I dobra, mam nadzieję, że presja mnie nie zje. To będzie ciężki pojedynek jeszcze z czarnym panem jakimś. Late, ale dobrze. Ej! O kurcze. <laughs> Już coś czuję, że on będzie za dobry. Po co ja tam stałem w miejscu jak głupi, dobra. Spokojnie, widzowie, może jakimś cudem uda się to wygrać. Czemu late? A czemu on good? O, teraz perfect. O, leć! Jak on to zrobił? Early, ale odebrałem przynajmniej. Good. Zacięty pojedynek. Lobem. O kurcze, dobrze, dobrze. Mamy jeden punkcik. Udało mi się tym właśnie drugim przyciskiem, którym nigdy nie gram, to zrobić.
I mamy jeden punkcik. Także jest nadzieja, widzowie, jest nadzieja, ten meczyk na pewno będzie długi i zacięty. O kurczę, czemu ja tam, gdzie on jest, to robię? Early, ale... Ajajajajajajajaj, dobra. <clears throat> Nieważne, nieważne. Punkcik straciliśmy, ale nie ma co się poddawać. Mamy szansę cały czas to oczywiście wygrać. Late, jak to late? Jak to znowu late? Perfekt jest. Dobrze jest chyba, ale... <laughs> Early, early. Cały czas early, rzucaj się, nie wierzę. 3-1. No dobry chłop jest, dobry jest chłop, nie ma co tutaj mówić. Nie wiem dlaczego, skoro jakoś ma mniej punktów ode mnie, ja mam wyższy poziom. Ja po prostu chyba jestem nobem w tą grę, trzeba to przyznać. Early, znowu early. Co ja robię? Dlaczego za wcześnie? Late teraz. No ja nie umiem odbijać. Odbieraj, to jest perfekt, ale nie zdążymy już. 4-1, ale nas rozwala gościu. No nie wiem, nie wiem. Mamy szansę cały czas. Cały czas jest nadzieja, ale naprawdę ciężka sprawa, ciężka sprawa. Jak się jakoś tutaj skupię, to może się uda. Dawaj! Good? Mamy to? Mamy to, dobra, drugi punkcik. Cały czas, jak widzicie, jest szansa, cały czas jest nadzieja. Trzymajcie kciuki tam, widzowie, w komentarzach. O, nie zdąż! Kurczę, piąty punkt, ale to znowu mój błąd. Dużo moich błędów, widzowie. Dobra, match point, jak mu się uda, to wygrywa niestety. I po raz kolejny nie uda się zdobyć Rookie Cupu. Wygrywa. Wygrywa niestety, widzowie. Kurczę, no jeszcze raz będę musiał ten Rookie Cup grać. W nieskończoność będziemy go grać, aż go przejdę. W następnym odcinku też będzie Rookie Cup. Już zawsze będzie Rookie Cup. Nie no dobra, ale ja czuję, że w dzisiejszym odcinku delikatny progresik jest. No jest jak jest, widzowie. Kurczę, następnym razem może się uda. Szkoda, że taka silna ta babka była. Odbierzemy tutaj sobie jeszcze z free passa jakiejś rzeczy, bo mamy coś chyba, czy nie mamy? Mamy jakąś tutaj siateczkę. Żyłka to się nazywała profesjonalnie. No i dobra, widzowie. Na dzisiaj już mam dość tego odcinka, także w następnym odcinku pewnie znowu sobie zagramy Rookie Cup. A ja zapraszam was jeszcze raz do zostawienia subika i zapraszam wszystkich do zostawienia zasięgowej łapeczki w górę. I do usłyszenia, elo!